Witam Was, jestem Marcin, przyjechałem ze Szkocji. Mieszkam w Edynburgu od 19 lat, jestem tam mechanikiem. No pewnego dnia stwierdziłem przed lustrem, uśmiechając się, że jak się uśmiecham, nie widać moich zębów. Nie mam uśmiechu, który pokazuje moje zęby. No i to, można powiedzieć, był taki bodziec do tego, żeby to zmienić. Zacząłem szukać w internecie, znalazłem fajne opinie, jeszcze paru moich znajomych poleciło mi wasze studio i nie było za wiele zastanawiania. Byłem bardzo mile zaskoczony, jeżeli chodzi o obsługę, w ogóle o klimat. Jeszcze czegoś takiego nie spotkałem. Bardzo, bardzo przyjaźni ludzie, fajnie. No i widziałem, że mam do czynienia z profesjonalistami. To pierwszy raz mogę się powiedzieć, spotkałem z takim gronem ludzi. No, zamarłem. Jak zobaczyłem mój uśmiech, to no buty mi spadły, krótko mówiąc. Przepiękny efekt i nie spodziewałem się czegoś takiego. Tamtą opiekę, którą miałem w Szkocji, a którą mam tutaj, to jest niebo a ziemia. Ja mogę tutaj przyjeżdżać raz w miesiącu, bo wiem, że będzie tutaj to zrobione idealnie, a tam po prostu już im nie ufam. Mówią mi moi znajomi, że zmieniłem się nie do poznania i to na dużo lepsze. Na pewno będę się częściej uśmiechał i czuję się pewniejszy, taki bardziej otwarty do ludzi, mogę w ten sposób powiedzieć. Na pewno w sferze znajomych wyjść doda mi to pewności, na pewno mi to doda pewności. No i myślę, że życie będzie lepsze.